No, chyba dobra.
Ale i zobacz, czy się nagrywa.
Nagrywa się.
Nagrywa się?
Tak.
Aha.
Hejka, kochani, tu
Mum Cafe. Przyjechałyśmy dzisiaj na jezioro Długie. Jesteśmy na Długiem. Zobaczcie za nami piękne, wspaniałe jezioro, duże, głębokie i jeszcze oprócz tego widzimy piękny pomost i ludzi się kąpiących, prawda?
Tak, mamy dzisiaj pogodę ciepłą, aczkolwiek przewidujemy burzę.
Tak, nad nami zobaczcie, jakie ciemne chmury.
Nie, wy nie widzicie, bo my ustawiłyśmy wam tak, żebyście widzieli ładne tylko chmurki, ale nad nami są, wierzcie nam, ciemne, dlatego się dość spieszymy z tym nagrywaniem.
<laughs> No. Mhm. Chcemy to szybko zrobić, sprawnie i jak najwięcej Wam pokazać. Więc bierzemy się szybko za robotę.
Tak. Ja już mam telefon, to może Ci dam.
Oddaj mi
Telefonik.
No to znów my.
No słuchajcie, jesteśmy teraz gdzie? Na bulwarach gorzowskich.
Tak. A za nami, kto zgadnie, jaka rzeka?
Ja zgadnę, <laughs> ale dam wam chwilę.
Warta!
Tak. Ale jesteśmy nad rzeką, która się nazywa Warta. Szeroka, głęboka. <laughs> Teraz ty sprawdzasz dla naszych widzów.
Tak, Ale powiem Wam, że akurat teraz Warta opadła ze względu na to, że przestały padać deszcze i stan wody po prostu opada. A jeszcze ze 2 miesiące temu to ta woda była aż po prostu tutaj.
I tu chyba byśmy nie weszły wtedy.
To byśmy tutaj nie weszły, bo tutaj właśnie, gdzie w tym miejscu stoimy, było pełno zalane. Jak pójdziemy za chwilę tam dalej, pod most, widzicie ten most? Widzą ludzie ten most?
No, widzą.
Widzą ten most.
Widzicie ten most? Napiszcie w komentarzu, czy widzicie ten most.
Czyli po prostu tam, gdzie ten most jest, to tam pokażemy Wam, dokąd sięgała woda, na jaką wysokość. Za chwilę, jak tam podejdziemy bliżej, na jakiej wysokości było tutaj wszystko zalane.
A co my tu robimy?
My tutaj przyjechaliśmy Wam opowiedzieć trochę o Gorzowie, że w Gorzowie przepływa woda.
<laughs> Woda.
Rzeka Warta. Mamy most, który od kilku lat jest wyremontowany jako, można powiedzieć, nowy, a kiedyś, znaczy się już jest stary, bo teraz ma taki brzydki niebieski kolor, a powiem Wam, bo to jest kolor stali, powiem Wam tak, że za tym mostem, tam, jak widzicie, znajduje się spichlerz i galeria za tym spichlerzem Nowa Park, największa galeria w Gorzowie Wielkopolskim.
<laughs> No, nowe to było 15 lat temu.
Oprócz tego jest jeszcze za mostem zaraz, jak to się nazywa? Co tam można wejść i z góry?
Dominanta.
Dominata. A co to jest takiego?
Taka wieżyczka na rondzie. Pod nią znajdują się chyba jakieś... Co się znajduje pod nią? Były jakieś sklepiki, ale...
Powinny być sklepiczki, ale już teraz tam nie ma nic. Tam po prostu tylko wiecie, kto może przesiadywać. <laughs> Ludzie bezdomni, gdzie szukają schronienia.
No i na nią można wejść. Jest taka jakby wieża widokowa mała, nie?
Tak, taka mała.
Mhm.
Szczerze mówiąc, przeważnie jest zamknięta. <laughs> Raczej tam nie ma wstępu. I jeszcze powiemy Wam, że chcieliśmy z drugiej strony Warty pojechać, tam gdzie widzicie dalej jakieś coś tam, nie wiem, jakieś namioty, coś porozkładane, widzimy, że zaczyna się rozkładać karuzela.
Nie przyjeżdżajcie.
Chcieliśmy tam pojechać.
Tak, tam jest wesołe miasteczko.
No karuzela. Chcieliśmy tam pojechać i Wam pokazać, jak to wygląda od tamtej strony Gorzów, bo z tamtej strony naprawdę pięknie wygląda cała panorama gorzowska, ale niestety nam na ten teren nie wpuszczą.
Z tamtej strony w ogóle jest piękny zachód słońca.
Tak, kiedyś,
Wieczorem jakby tak z tamtej strony przyjechać, to jest ładnie.
tak, ale no nie uda nam się tam, bo nas po prostu tam nie wpuszczą, bo oni będą się rozkładać, bo przyjechali sobie z wesołym miasteczkiem. Teraz tak, możemy Wam powiedzieć, bo
Czemu ty schodzisz z kadru?
na pewno jesteście ciekawi, gdzie znajduje się stadion żużlowy.
Chodź tu do mnie.
Już Wam mówię. Stadion żużlowy trzeba przejechać przez ten most, który widzicie, skręcić później w tamtą stronę na rondzie w prawo i jechać tak jak tam.
Gdzie? Na rondzie w prawo. Dlaczego ty mnie zasłaniasz? Co ty tak chodzisz?
No bo ja ludziom pokazuję, no pokaż, że tam jechać, tam jechać i tam będzie stadion żużlowy. Prawda?
Jedna z nielicznych atrakcji w tym mieście.
Gdzie odbywają się żużle, tak?
Mecze.
Mecze żużlowe, tak? Gdzie się odbywają. Więc tak, szczerze mówiąc,
Gdzie ty idziesz?
w Gorzowie nie ma co wam tutaj takiego zbytnio pokazywać. Jedynie te bulwar gorzowski, Zaraz pójdziemy dalej i wam powiemy.
Dlatego ten film będzie krótki, ponieważ tutaj nie ma zbyt wiele atrakcji.
Nie. Teraz tak, jeszcze tutaj, co znajdujemy się w tym miejscu, jest w miarę spokojnie, ale powiem wam, że wieczorem to tu nie jest spokojnie. Wieczorem to tutaj przesiadują po prostu dużo młodzieży, przychodzi sobie, siedzi nad wartą.
Obywateli Ukrainy.
Obywateli ukraińskich i sobie po prostu śpiewają ukraińskie piosenki, piwkują, imprezują, tańcują, no nie wiem, co tu jeszcze można powiedzieć, ale tu nie wolno i dlatego często tu są właśnie samochody policyjne.
Ale tutaj nie wolno spożywać alkoholu w tym miejscu. Także uważajcie.
Jak tu przyjedziecie. Więc dobra, nie będziemy już was zanudzać, tylko idziemy pokazywać dalej.
Tak, chodźmy dalej.
Chodźmy dalej. Ale powiedz ludziom może.
O, widzicie? Tutaj była woda. A zobaczcie, jaka została płytka.
Widzicie tutaj? No, zobaczcie, jak tu jest płytko teraz, ale zobaczcie tutaj, gdzie są te napisy, dalej jest suche miejsce, a tu jest mokre. Dotąd sięgała po prostu woda. Jeszcze z 2 miesiące temu, jak była zima i były po prostu deszcze, opady deszczu po śniegu, tyle wody się skraplało, jak to tam, to wtedy właśnie taki był poziom warty. A teraz jednak ta warta opada, opada i już jest mniejsza. Już jest po prostu niski poziom wody.
Dobra, idziemy dalej.
Właśnie nie wiem, czy tutaj tak nagrać, czy nie.
Jak chcesz, to możemy już nagrać, jak już się ubrałyśmy, nie? Tylko niech ci państwo przejdą.
No. To może tak od dołu, fajnie sobie tak o. Tak od dołu i ja sobie tak o pójdę i tam patrzę.
Jak od dołu?
No to dalej jesteśmy nad Wartą w Gorzowie i teraz już z tego miejsca chciałybyśmy się z Wami pożegnać.
Tak, jedziemy teraz w ciekawsze miejsca, gdzie na pewno będzie więcej atrakcji, także koniecznie subskrybujcie ten kanał, aby być na bieżąco.
I co możemy jeszcze powiedzieć o tym Gorzowie? Że to nie jest duża miejscowość.
Nuda.
Nudy. Nie no, otwierają się tutaj więcej już jakichś restauracji, jakichś po prostu takich knajpek, więcej się już otwiera, ale po prostu młodzi ludzie stąd uciekają. Nie ma tutaj takiej przyszłości, nie ma takich zakładów pracy, nie ma tutaj tak czym zatrzymać tych młodych ludzi. Po prostu dużo też poprzyjeżdżało ludzi z Ukrainy. Dużo tutaj się po prostu słyszy. No i co możemy powiedzieć, że jako miasto to nie jest duże. Prawda? I nie jest też małe. Ale widzicie, karuzela do nas przyjechała. Na Dzień Dziecka. Jest. Rozkładają się i będzie można tam przychodzić ze swoimi dziećmi. I widzę, że nawet fajna tam karuzela.
Tak, tylko podejrzewamy, że jak oglądacie ten film, to tej karuzeli już niestety tutaj nie ma.
Może już nie być. No. Ale jak zauważyliście, jesteśmy teraz po drugiej stronie mostu. Bo byliśmy po stronie, jak tu patrzeć, tam to byliśmy po prawej, a teraz jesteśmy po lewej stronie.
Byliśmy na wschód, jesteśmy na zachód, albo odwrotnie.
Albo odwrotnie, jak to woli. No i akurat mamy taką ładną, słoneczną pogodę, że nam deszcz nie pada, nie musimy się spieszyć, bo wczoraj to tutaj mocno padało.
Tak, dzisiaj się udało znaleźć jeden cieplejszy dzień na nagrywki, także dzisiaj dla Was nagrywamy. I co?
No, pokazaliśmy Wam bulwar. Oprócz tego jeszcze muszę Wam powiedzieć taką ciekawostkę, że tutaj, gdzie my się teraz znajdujemy...
Ciekawostka?
Nie, to było, ale może nie wszyscy o tym wiedzą, że tutaj, gdzie teraz się znajdujemy, woda zawsze była, rzeka, ale tego bulwaru nie było. Tu kiedyś był wielki rynek. Tu przyjeżdżali ci tureccy ludzie, znaczy ludzie, no ci z Turcji i handlowali tutaj różnymi po prostu takimi tureckimi rzeczami i też, no po prostu wiecie, jak to na giełdach, na rynkach, że się handluje czym się tylko ma.
Chyba pociąg jedzie.
I miody, i herbaty, i kawy, i czekolady, i kosmetyki, i oprócz tego ubrania i buty. I kiedyś tutaj był taki długaśny był rynek. A teraz już od kilku lat jest zrobiony jako bulwar, gdzie można przyjść i odpocząć.
Chyba musimy kończyć, bo nam kamerka się chyba, tak?
Musimy już się z Wami pożegnać.
Aha, Masz rację, nadjeżdża pociąg.
To by było na tyle. To by było na tyle w tym filmie, także dzięki, że oglądaliście ten film do końca. Zostawcie łapkę w górę, jeśli Wam się podobało. No i zapraszamy już niebawem w następnym filmie. Testujemy kawiarnię.
I do oglądania naszych po prostu filmików z różnych miejsc na krańcu ziemi. Bo nie tylko będziemy po prostu pokazywać Wam tam, gdzie jesteśmy. Nie tylko w Polsce, ale po prostu w każdym miejscu.
Pociąg nam przejeżdża właśnie.
Ale króciutki ten pociąg.
Z jednym wagonikiem.
Z jednym wagonikiem mały pociąg.
Ponieważ tutaj to nie jest duża miejscowość, nie ma potrzeby, aby kursowały dłuższe pociągi.
Dlatego pojechał tylko jeden wagonik. Nie wiem, czy go zdążyliście zauważyć.
Nie, wy go chyba nie widzicie niestety.
Ale usłyszeliście, że przejechał właśnie ten teraz pociąg ciuchcia z jednym wagonikiem.
Bardzo możliwe.
<laughs> Ale pojechał i akurat mieliśmy okazję go zobaczyć. Więc nie przedłużajmy tego dłużej. Żegnamy się z Wami i zapraszamy do oglądania naszych kolejnych filmików z ciekawych miejsc.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia. Pa!